I rzeczywiście chcę Państwu powiedzieć o nowościach, które dotyczy dwóch najtrudniejszych podtypów biologicznych dotyczących raka piersi. Rak piersi to jest najczęstszy nowotwór, który występuje u kobiet w Polsce i na świecie. Ale jak już mówiłam przy poprzedniej okazji debaty, na pewno rokowanie chorych na raka piersi jest dobre, szczególnie patrząc w stosunku do innych nowotworów. Oczywiście robimy, co możemy, żeby to rokowanie było coraz lepsze. I naprawdę wyjątkowo w tym roku mam do przekazania wiele ciekawostek, które dotyczą leczenia chorych na HER2 dodatniego i potrójnie ujemnego raka piersi. To są dwa podtypy biologiczne, które stanowią około 30% spośród wszystkich nowotworów piersi. Są to szczególne podtypy, ponieważ podtypy o dość agresywnym przebiegu. Rokowanie chorych na HER2 dodatniego raka piersi uległo zmianie już wiele lat temu, kiedy po raz pierwszy pojawiło się w leczeniu przeciwciało skierowane przeciwko receptorowi HER2, czyli trastuzumab. Teraz to rokowanie jest bardzo dobre i właściwie to jest jedyna podgrupa naszych chorych, które nawet w bardzo zaawansowanym stopniu może żyć wiele lat. Nierzadko zdarzają się sytuacje, że chore nawet z rozsianym HER2 dodatnim rakiem piersi żyją kilka, kilkanaście czy nawet jeszcze dłużej lat. Ale zaczniemy od tego najgorszego podtypu biologicznego, czyli potrójnie ujemnego raka piersi. Dlaczego ta choroba jest trudna? To jest przede wszystkim choroba mocno heterogenna. Tak naprawdę to jest troszkę jak kupowanie kota w worku. To nie jest tak, że każda chora na potrójnie ujemnego raka piersi, będąc leczona w ten sam sposób, będzie rokowała tak samo. Nawet odpowiedzi dotyczące zastosowanego leczenia są bardzo różne. U chorych na potrójnie ujemnego raka piersi dość często spotykamy się ze scenariuszem, że choroba szybko rośnie, ale też dość dobrze odpowiada na zastosowane leczenie cytostatykami. Jednak w wielu sytuacjach pojawia się szybki rozwój oporności, jest wysokie ryzyko nawrotu, bardzo rzadko obserwujemy powolny przebieg. To, co dotyczy chorych na hormonozależnego raka piersi, gdzie choroba może trwać latami, nierzadko zjawiają się panie z miejscowo zaawansowaną chorobą, które mówią, że obserwują guzek od kilku lat. W przypadku potrójnie ujemnego raka piersi właściwie jest to niemożliwe i niespotykane. Jak już powiedziałam, to jest choroba heterogenna i mamy różne cele molekularne właśnie w obrębie tej samej choroby, czyli trójujemnego raka piersi. Raka, który nie wykazuje ekspresji receptora estrogenowego, progesteronowego i receptora HER2.
Co innego dzieje się w obrębie tej choroby, niekiedy jest trudne do określenia. Dlaczego trudne? Ponieważ my nie określamy innych czynników predykcyjnych, czyli takich, które powiedziałyby nam, że chora odpowie na inny rodzaj leczenia. Jednak oczywiście z czasem to się zmienia. Mówiliśmy już o leczeniu okołooperacyjnym, które absolutnie jest standardem, jeżeli chodzi o te dwa podtypy biologiczne. Raka trójujemnego i HER2 dodatniego. Zaczynamy od diagnozy. Bardzo często jest leczenie neoadiuwantowe, coraz rzadziej samodzielna chemioterapia, bardzo często w przypadku trójujemnego raka piersi z immunoterapią, HER2 dodatniego raka piersi z leczeniem celowanym. Następnie jest operacja i po operacji otrzymujemy wynik histopatologiczny, który mówi nam, czy chora jeszcze wymaga leczenia uzupełniającego, czy w ogóle kończymy leczenie, ale także pozwala nam określać, jaki rodzaj leczenia uzupełniającego będziemy stosować. Już wspominałam poprzednio o całkowitej odpowiedzi patomorfologicznej. To jest taka odpowiedź, która jest obserwowana właśnie po leczeniu systemowym. Schemat wygląda tak. Chora otrzymuje leczenie systemowe, jest operowana i patolog sprawdza materiał pooperacyjny, w którym nie znajduje już komórek nowotworowych. I całkowita odpowiedź patomorfologiczna jest na pewno surogatem sukcesu naszego leczenia, czyli skuteczności terapii i przekłada się także na rokowanie naszych chorych. Natomiast jeżeli mamy do czynienia z chorobą rezydualną, to rokowanie jest zdecydowanie gorsze. Im więcej raka w preparacie pooperacyjnym, tym to rokowanie jest gorsze, co dotyczy szczególnie chorych na potrójnie ujemnego raka piersi. Jeżeli mamy według skali RCB, czyli tej Residual Cancer Burden, trójkę, czyli najgorszy stopień, niestety 5 i 10-letnie przeżycia sięgają 25-28%. Ale mamy tutaj mówić o nowościach. Więc na pewno ogromną rolę odgrywa immunoterapia, jeżeli chodzi o chore na potrójnie ujemnego raka piersi. Doktor Stencel mówiła już wiele na temat oznaczania PDL-1, ale spójrzmy, czy właściwie, jeżeli chodzi o wczesnego raka piersi, jest konieczność oznaczania. Przedstawiam tutaj dwa badania, Keynote 522 i IMpassion 031. U chorych na wczesnego potrójnie ujemnego raka piersi poza standardową chemioterapią stosowano inhibitory punktów kontrolnych i obserwowano, czy dołączenie immunoterapii poprawia rokowanie chorych. Jak spojrzycie Państwo na te wykresy ku górze, to tam, gdzie była immunoterapia dodatkowo, to są zielone słupki, które są zdecydowanie wyższe niż słupki brązowe, co świadczy na korzyść immunoterapii. To samo jest niżej, gdzie niebieskie słupki to chemioterapia atezolizumab. Widzimy, że i u chorych na wczesnego potrójnie ujemnego raka piersi dołączenie immunoterapii poprawia rokowanie pacjentek, niezależnie od tego, czy PDL-1 jest dodatni, czy ujemny. Szczególne znaczenie miało to u chorych z zajętymi węzłami chłonnymi, czyli taka grupa szczególnie dobrze reagująca na zastosowane eksperymentalne nowe leczenie.
Keynote 522 to jest badanie, w którym poza chemioterapią dołączono pembrolizumab i spójrzcie Państwo na te górne krzywe. To są chore, u których uzyskano całkowitą odpowiedź patomorfologiczną i to rokowanie u chorych jest zdecydowanie lepsze niż te dwie krzywe niżej, gdzie u chorych nie uzyskano całkowitej odpowiedzi patomorfologicznej. Jednak u tych chorych, których była choroba rezydualna, czyli nie było całkowitej odpowiedzi patomorfologicznej, rokowały lepiej, jeżeli dołączono immunoterapię. Czyli wiemy, że dołączenie immunoterapii u chorych na wczesnego, potrójnie ujemnego raka piersi przekłada się na poprawę rokowania naszych pacjentek, co widać na tym wykresie. To jest nowość, którą my dysponujemy od lipca tego roku i mamy możliwość w ramach Funduszu Zdrowia poza chemioterapią stosować u chorych immunoterapię. Jednak zdecydowanie więcej zadziało się w programie lekowym, jeżeli chodzi o chorobę zaawansowaną i myślę, że dawno nie było tyle możliwości mówienia o nowościach, którymi dysponujemy. W chorobie zaawansowanej poza chemioterapią zastosowanie pembrolizumabu w pierwszej linii leczenia również poprawia rokowanie pacjentek i my również od lipca tego roku dysponujemy pembrolizumabem u chorych PDL-1 dodatnich z rozsianym potrójnie ujemnym rakiem piersi. Jeżeli spojrzycie Państwo na te krzywe, one nie są bardzo wyraźne, ale jakie niosą one przesłanie? U chorych, u których PDL-1 był bardzo dodatni, odpowiedź na zastosowanie leczenie była najlepsza. I dlatego w tej grupie chorych mamy obowiązek teraz oznaczać receptor PDL-1 i na tej podstawie kwalifikować pacjentki. W badaniu Keynote 355 było to ponad 1/3 chorych, która może odnieść korzyść z zastosowania tego leczenia, które przekłada się na poprawę przeżycia pacjentek. Jak już mówiłam, rak potrójnie ujemny to jest wielki worek, jest to choroba heterogenna, w której my staramy się wychwytywać coraz to nowe cele molekularne i stosować określone leczenie. To samo dotyczy nosicielek mutacji w genach BRCA1, BRCA2. To jest około 5 do 10% pacjentek chorujących na raka piersi. W grupie potrójnie ujemnej to może być ciut większa grupa, populacja pacjentek. Mutacje w genach BRCA1, BRCA2 zwiększają ryzyko zachorowania nie tylko na raka piersi, na raka jajnika, na czerniaka czy na raka trzustki. Diagnostyka genetyczna absolutnie jest teraz na tapecie działań, jeżeli chodzi o refundację, ale także możliwości diagnostyczne naszych pacjentek i na pewno coraz więcej chorych przychodzi do nas z dodatnimi wynikami i u takich chorych również w ramach Funduszu Zdrowia możemy zastosować leki właśnie ukierunkowane na te mutacje. Takim lekiem jest na pewno talazoparib, który jest stosowany u chorych na potrójnie ujemnego i hormonozależnego raka piersi, wydłuża czas do progresji choroby nowotworowej i jest przeznaczony dla nosicielek mutacji w genach BRCA1, BRCA2, co wymusza na nas także zwiększenie wykonywania liczby badań genetycznych u naszych pacjentek. Oczywiście ogromną barierę stanowią możliwości diagnostyczne w ramach Funduszu Zdrowia. Mamy także do dyspozycji inne leki. Jednym z nich jest sacituzumab govitecan. Jest to immunokoniugat, który skierowany jest przeciwko receptorowi TROP2. Jest stosowany u chorych na potrójnie ujemnego raka piersi. Nie mamy konieczności oznaczania receptora TROP2, ponieważ niezależnie od ekspresji, czyli czy jest go dużo, czy jest go mało, odpowiedź na zastosowane leczenie jest obserwowana u chorych na potrójnie ujemnego raka piersi. Doktor Stencel też już mówiła o konie trojańskim, bo na pewno immunokoniugaty są tak określane na całym świecie. Nie dość, że jest to leczenie ukierunkowane molekularnie, wiąże się z receptorem, wnika do komórki, uwalnia cytostatyk, niszczy daną komórkę, w której zostało internalizowane, ale także niszczy komórki, które znajdują się obok. Jest to tak zwany bystander effect, czyli troszkę niszczenie tego, co znajduje się dookoła. Bardzo skuteczne leczenie, którym dysponujemy w codziennej praktyce klinicznej, a jego skuteczność została udowodniona na podstawie badania ASCEND, gdzie stosowano sacituzumab govitecan versus chemioterapia wyboru lekarza. I nie dość, że wydłuża czas do progresji choroby nowotworowej, to także wpływa na wydłużenie czasu całkowitego przeżycia, co jest szczególnie istotne dla chorych na potrójnie ujemnego raka piersi, ponieważ rokowanie właśnie tej podgrupy chorych jest niestety najgorsze. Jeżeli chodzi o chore na HER2 dodatniego raka piersi, naprawdę nierzadko spotykamy pacjentki z rozsiewem żyjące kilka czy kilkanaście lat. W przypadku chorych na potrójnie ujemnego raka piersi te przeżycia zwykle sięgają roku czy dwóch. Czyli różnica i przepaść jest ogromna i dlatego każde dodatkowe leczenie, którym dysponujemy, a mamy takie możliwości obecnie, na pewno jest na wagę złota. No i kilka nowości dotyczących raka HER2 dodatniego, w którym dzieje się chyba najwięcej, ale też możemy się poszczycić faktem, że wiele z tych leków, które są w zaleceniach amerykańskich, mamy w codziennej praktyce klinicznej. Na pewno coś, o czym marzymy, to jest trastuzumab deruxtecan, który też jest, można użyć tego słowa, ogromnym przełomem, jeżeli chodzi o raka piersi. Wszedł do codziennej praktyki klinicznej na świecie, najpierw w chorobie zaawansowanej w odległych liniach leczenia, teraz przebija się do coraz wyższych linii leczenia. Badania już dotyczą pierwszej linii zaawansowanej choroby, ale także leczenia okołooperacyjnego i na pewno jest to ogromny sukces terapeutyczny. To, co się wydarzyło w Polsce, to dołączenie do programu lekowego tukatynibu, czyli inhibitora kinazy tyrozynowej, który jest stosowany w połączeniu z trastuzumabem i z kapecytabiną, a sukces jego został określony na podstawie badania HER2 Climb, było to badanie drugiej fazy. Wydłuża on czas do progresji choroby nowotworowej, ale jest też lekiem szczególnym, ponieważ wyjątkowo dobrze działa u chorych, u których stwierdzono przerzuty w ośrodkowym układzie nerwowym. Jest to bardzo trudna grupa pacjentek, a musimy pamiętać, że około 20% chorych z rozpoznaniem HER2 dodatniego raka piersi na pewno będzie miało przerzuty w ośrodkowym układzie nerwowym, bądź nawet więcej. Więc każdy lek, który jest skuteczny w tej populacji, jest również na wagę złota. Tukatynib również wydłuża czas całkowitego przeżycia u chorych, zmniejszając ryzyko zgonu o około 40%. Na koniec, może trochę przekornie, pokazuję Państwu taki przygotowany przeze mnie schemat postępowania u chorych na rozsianego HER2 dodatniego raka piersi. Takie chore, które otrzymały leczenie okołooperacyjne i takie chore, które mają przerzuty do ośrodkowego układu nerwowego. Ten schemat przygotowałam na podstawie obecnie funkcjonującego programu lekowego. Leków jest coraz więcej, jest coraz więcej możliwości. W ostatnim czasie rzeczywiście wprowadzono bardzo wiele nowych możliwości terapeutycznych, których my też się teraz uczymy wspólnie z pacjentami. Każdy lek to duży sukces, ale też nowe działania niepożądane, z którymi też się musimy mierzyć. To, co mówił profesor Wysocki, coraz więcej chorych, coraz trudniej rozpocząć leczenie, ale z uwagi na fakt, że my leczymy coraz skuteczniej i nawet pacjenci z chorobą rozsianą żyją coraz dłużej i mają możliwości bardzo długich terapii. Bardzo dziękuję.